Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z War Selection. No i dzisiaj będzie ciekawie, bo gramy jeden na jeden, czyli rankedzika, mówiąc krótko, sobie strzelamy. Rzecz w tym, że nie grałem rankedów od, od ostatniego odcinka, nie wiem kiedy to było, bardzo dawno, więc zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Nie spodziewam się tu jakichś wielkich sukcesów, ale no ostatnio właśnie chyba Mati napisał bodajże o właśnie y, koślawym powrocie do Rankedów w War Selection i wydało mi się to całkiem ciekawe, bo dawno nie grałem, a zawsze jest to jakaś odmiana jednak, nie? Nawet jeżeli nie będziemy traktować tych Rankedów jakoś super poważnie. Kurde, patrzcie na to. No właśnie, i tu drzewo mi noszą naokoło, musiałem ubić tego nieszczęśnika. Nawet jeżeli tych rankedów nie będziemy traktować jakoś strasznie mocno na poważnie, no to jednak w dalszym ciągu jest to zawsze jakaś odmiana, więc jak najbardziej, no myślę, że warto spróbować. I zobaczmy, okej, no zaczynamy, wiecie co, zrobię cięcie, bo tu się na razie nic nie dzieje. Jeżeli chodzi o plany, no to co się będzie działo, to się będzie działo. Postaram się zagrać bardziej defensywnie niż zazwyczaj. No i co? Okej, no chyba jednak nie, <laughs> chyba jednak nie. Patrzcie, jak blisko jest typek. Domyślałem się, bo mam bardzo dużo złóż w okolicy. To, jak zapewne pamiętacie, czy ja robiłem poradnik? Chyba nie robiłem poradnika. A może i robiłem? Może miałem na myśli, żeby zrobić. Okej, wiecie co? Plan jest generalnie taki. Nie, no nie wiem, jaki jest plan w sumie. On robi świątynię. Dobra, to okej, no w porządku. A, nie mam drewna. Nie mam drewna? Aż tak krucho z tym drewnem ostatnio? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Tu mam rybki, to mnie pociesza na pewno. Ale wiecie co, ja chyba postawię, znaczy zanim postawię świątynię, na pewno postawię to. Za chwilę będzie trzeba drugi domek gdzieś tam walnąć w okolicy. I powiem wam szczerze, że postaram się zagrać bardziej defensywnie, defensywnie mimo wszystko. Zobaczymy, co z tego po prostu wyjdzie. Mamy sporo zwierzyny, więc wiecie co, ja bym mm, zrobię procarzy i spróbuję może poubijać troszeczkę tej zwierzyny. I jednak może pogramy trochę w epoce kamienia, czy coś w tym stylu, zobaczymy. Ciekawe, czy to się opłaci. Przypuszczam, że nie, ale <laughs> zobaczymy, zobaczymy. Mamy całkiem niezłą pozycję, jesteśmy dosyć bezpiecznie, chociaż on też, powiem szczerze, ma nie najgorszą pozycję. No, podobnie to wygląda całkiem. Okej, powinniśmy zrobić to, tylko że ja nie mam drewna za bardzo, więc nie zrobię tego. Postawię domek, tu postawię jeszcze jeden domek. W sumie postawiłbym tą świątynię, kurczę, już może. Gdzieś w tym miejscu. Oho, zaczyna się. <laughs> Już idą chłopy, wiadomo, że będzie grubo, nie?
Okej, no on tędy nie przelezie, no dobra. Będzie tłukł chłopami, skubaniec. Patrzcie, to jest ciekawe. Jeszcze nie miałem jakby do czynienia z czymś takim. On będzie mi tłukł tą świątynię? Znaczy nie świątynię, tylko altar? Okej, no niech tłucze. Ciekawe, czy ja to ugram. Nie wiem, no dziwna sytuacja. Nigdy nie miałem czegoś takiego, żeby mnie ktoś tu robolami raszował, nie? Ale to wiecie, zawsze jest ten pierwszy raz. Dobrze, że postawiłem to dziadostwo. O, jednak padło mi to to. No szkoda. Może wygram. Ja nie wiem, czy on wysłał wszystkich chłopów, czy nie. Ja sobie żarcie zbieram. Żarcia mam dużo, więc chłopi mi się tutaj produkują. No i w sumie, no wygrałem, nie? Dobra, więc no postawimy jeszcze raz kuźnię. No szkoda, że jej nie obroniłem, ale w sumie ten jeden bat. Okej, tu coś znowu lezie. Mam nadzieję, że to nie są wojownicy. Dobra, panowie, do drewna. Jeden scout widzę, że się zachował. Gorzej będzie z drewnem, powiem wam szczerze. Więc wiecie co? Postawię chyba jednak arenę wojowników, chociaż on już ma świątynię, wydaje mi się. Chyba że ogarnął, no może mieć, dobra, wiecie co? Hmm. Dobra, no walniemy świątynię może. Tutaj, przy drewnie, zaraz przy drewnie. O, i tak o. Tak, walniemy? Czy nie? Walniemy chyba, nie? Da się przejść? Powinno się dać, dobra. Okej, to już stoi. No tam zróbmy może jakiś tam scouting czy coś. Tu jest chłop jeden. Aż chętnie zobaczę powtórkę. Kurczę, ale to jest fajne jednak w War Selection. Te, te mapki są takie... Tu się zawsze coś ciekawego, znaczy może nie zawsze, ale często się tutaj coś ciekawego wydarzy po prostu właśnie ze względu na te randomowo generowane mapki. No czegoś takiego nie ma w Age of Empires, nie ma nawet w StarCrafcie dwa. W StarCrafcie dwa ta dy- dynamika po prostu troszeczkę pomaga. O nie. Aha, on nic nie miał w ogóle w zasadzie. On miał dwóch chłopów. Co? No patrzcie na tą przewagę, jaką ja w tej chwili mam. Tylko nie to, kurde, ja chciałem normalny odcinek nagrać. Dobra, nic, spróbujemy nagrać jeszcze jednego rankeda. Dobra, ciśniemy kolejnego rankedzika, już przeciwnika tutaj znalazłem. Tym razem jest zdecydowanie dalej niż, niż w, za poprzednim razem, więc no to jest w zasadzie plus. E, Okej, no i co? I pobudujmy troszeczkę domków takich bardziej agresywnych, że tak powiem. Przydałby się jeszcze tutaj magazyn w sumie. To się nazywa magazyn? Tak, to się nazywa magazyn. No i już robimy oczywiście techa, na spokojnie, mamy tu w razie co jakieś te, jakąś arenę wojowników, na wszelki wypadek.
To mi podlazł chyba jego scout. Spróbujmy go ubić. Heee! No i porobiony! Dobra, żeby mnie tu nie porobili, chłopaki. Coś mnie atakuje. Dobra, no on nie przeżyje, trudno. E, Okej, widzę, że mamy problemy z żarciem. Więc co? Zrobię może z pięciu procarzy. Znaczy problemy. Na razie problemów generalnie nie mamy, ale będziemy mieli na sto procent. Nie wiem, gdzie on ma jakby co na razie resztę, nie? Ale skauta mu już ubiłem, więc w porządku. Później weźmiemy tych chłopa, ubijemy tego dzika, postawimy tu magazyn czy coś. Tu gdzieś był mamut chyba, ale czy ja sobie z mamutem dam w tej chwili radę? Nie wiem. Oj, supply block. No, wiecie, widzicie jak jest, nie? Jestem mocno zardzewiały, mówiąc lekko. Jestem mocno zardzewiały. Farmę postawimy, no gdzie? Kurde, to też nie jest do końca jakby <laughs> wiadome. Tu postawimy. Dobra, te chłopaki niech idą do drewna. Okej, okej, supply block. Dobra, w sumie. No, co tu się będziemy bawić, nie? I czy ja znalazłem? Nie znalazłem. Okej, on gdzieś tu musi być. No widzę już domki jakieś. Okej, Azja. Będzie turtlowanko. Dobra, no ja zagram podobnie. Tak jak mówię, gramy defensywnie. E, tą arenę postawiłem tak, wiecie, po prostu, żeby była. Po prostu, żeby była. E, nie, ci tutaj niech wracają może. Dobra, po cholerę mi ci procarze w tej chwili. Wiecie co? Nie, no zrobię ich tam ze dwóch, trzech. Może się przydadzą do czegoś. Kto wie? Kto wie? Może się przydadzą. Pozabijamy jakieś dziki pojedyncze i takie tam. Wiecie, wiecie, rozumicie, co jest. O nie, tylko nie to. Muszę się odsunąć. Ocalony. Dobra, niech zbiera. Pięciu procarzy to jest dobra liczba. Chyba. No i powinniśmy ubić dziada bez strat. Jeszcze wyzbieramy sobie go. No i ubijemy teraz tego dzikusa. Ulepszymy rzeczy jak leci tutaj. Chyba wszystko jest dobrze, nie? Chyba na pewno trzeba będzie niedługo stawiać wieżyczki. Powoli.
Ilu jest w żarciu? jedenastu. Dobra, wiecie co, nic się nie dzieje. Spotykamy się, jak się coś zacznie dziać, nie? Okej, nie da się przepychać zwierząt, to pokaramy go jakoś inaczej. Kurde, straciłem skauta. Wielka szkoda. Wielka, wielka szkoda. Ale mam już średniowiecze i robimy już w tym momencie techa do y, limitu populacji. No i co? I generalnie taki jest plan, nie? Tu wieżyczkę stawiamy, próbujemy oczywiście ogarnąć jak, najwię... jak największy obszar mapy kontrolą naszą. No, poulepszamy tu gdzieś chłopów, tutaj tych, tych też tutaj ulepszymy, ulepszymy to. To w sumie też. Mamy w razie co jakąś obronę, jakby mi wyszło nagle ileś tam włóczników, ale on wiele stracił tych włóczni w walce zwie- ze zwierzyną. Kurczę, no przesadziłem z tym ulepszaniem i teraz nie mam żarcia, nie? Ale to właśnie takie jest życie, nie? Tak, <laughs> dokładnie tak. Nie wiem, po jakiego diabła ja to <laughs> powiedziałem w sumie. Było trochę bezsensowne, ale okej, no trudno. Dobra, no więcej chyba nie mam nic do zakomunikowania. Bardzo mnie kusi, żeby go dojechać. Bardzo. To jest nieosłonięte, nie ma wieżyczek, nie ma się gość czym bronić, więc strasznie mnie kusi, żeby go dojechać. I bardzo możliwe, że to zrobię jak... W sumie już mam średniowiecze, więc w sumie... Zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, ludziska. Lecimy. Postanowiłem go docisnąć. Słyszycie mnie w ogóle w postprodukcji, ale to trudno. No niestety, znaczy, co jest dziwne z tym moim mikrofonem? Nie wiem, czy on jest popsuty, on od początku taki był, ale może ja coś źle robię. Po prostu jest tu przycisk, który wyłącza mikrofon i włącza. Jak jest wyłączony, to przycisk miga i jak ja go próbuję włączyć, to czasami no kliknę ten przycisk, a on jakby nie załapuje i ten mikrofon nadal jest wyłączony. Jak ja nie zerknę, że on się na pewno świeci, a nie miga, no to nie zobaczę. A co ciekawe, mam ewidentnie na ścieżce, on odbiera to kliknięcie, on słyszy tak jakby i nagrywa to kliknięcie, ale z jakiegoś powodu się nie przełącza w tryb, wiecie, yy, nagrywania. Yy, więc no to jest dziwne z tym mikrofonem, ale ja się do tego jakoś przyzwyczaiłem, już zazwyczaj takich problemów nie mam, no ale no tutaj nie popatrzyłem i się niestety dźwięk nie nagrał. W każdym razie postanowiłem gościa docisnąć w średniowieczu, ja już mam w tej chwili średniowiecze, no i zdziwiłem się troszeczkę, bo on nie ma praktycznie nic. Yy, przypuszczam, że on robi jakieś szybkie I R, no bo to jest Azja, to jest mniej więcej dwudziesta piąta minuta rozgrywki, więc z tego co mi się wydaje, Azję już mógłby chyba mieć I R. Piszcie w komentarzach, bo mnie to ciekawi, ja nie jestem aż takim, wiecie, prosem, żeby to wiedzieć. Mm, ale wydaje mi się, że w dwudziestej piątej Azję już teoretycznie I R mógłby chyba mieć, a on nawet nie ma średniowiecza w tej chwili. Więc no, no niestety to się musiało źle skończyć. Ja tu oczywiście na razie niszczę domki, ale widzę wieżyczki, stwierdziłem, a poniszczę sobie wieżyczki. Nie spodziewam się tu jakiegoś wielkiego oporu, bo skoro nie ma... No, znaczy w sumie powinien mieć jakąś hordę jednostek przynajmniej, ale no niestety tutaj zbyt wielkiego oporu z jego strony nie było. Ja niszczę jedną wieżyczkę, niszczę drugą, no on tu zaczyna budować jeszcze wieżyczki, ulepszać, będzie próbował naprawiać te, które stoją, no ale powiedzmy sobie szczerze, ja mam jednostki ze średniowiecza, jestem już w połowie drogi do późnego średniowiecza albo i dalej niż w połowie.
Nawet nie wiem dokładnie. No a on nadal jest tutaj w epoce żelaza, więc no szans i nie ma w ogóle jednostek, więc szanse są raczej że zerowe na to, że on się obroni, więc no wieżyczka pada, no i świątynia też za chwilę padnie. No i co, ludziska? Dzisiejszy odcinek można chyba uznać za udany. Dwa rankedy, dwa wygrane. Powrót do rankedów po bardzo, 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 bardzo długim czasie, a mimo wszystko winy wchodzą tak dosyć delikatnie. No i co? No i chyba będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Jeszcze na koniec yy, wrzucę wam to, co powiedziałem, yy, bo myślę, że to może was zainteresować ogólnie o R T S-ach. Porównałem Age of Empires do War Selection. Yy, no i wrzucę wam to teraz. No, miłego słuchania. Taki na koniec, ja wiem, vlog. Coś w tym stylu. <laughs> To się nagadałem, ludziska, do wyłączo- wyłączonego mikrofonu. Jakoś to spróbuję zmontować. No, pff, kurde. Mówiłem o tym, że War Selection wygrywa z wieloma jakby starymi, bardzo dobrymi R T S-ami. Ja to powtórzę, mimo że tutaj macie czarny ekran, może kogoś to zainteresuje. Wygrywa z tymi stary, starymi, dobrymi R T S-ami właśnie tym stosunkowo niskim poziomem trudności. Bo wiecie, ja spotykam sporo ludzi, którzy właśnie twierdzą na przykład, że Age of Empires to genialny R T S i w ogóle no to warzywne War Selection się do Age of Empires dwa nie umywa. Najzabawniejsze jest jednak w tym wszystkim to, że wydaje mi się, że większość tych ludzi, którzy tak mówią, no w ogóle w to Age of Empires dwa nie gra, więc jaki jest sens, nie? Ci, którzy jednak bronią War Selection i stają po stronie War Selection, rzeczywiście w to War Selection grają, a ludzie, którzy bronią Age of Empires i twierdzą, że Age of Empires dwa jest lepsze, w Age of Empires dwa zazwyczaj nie grają. Z tego jednego prostego powodu, że jest to bardzo skillowa gra, tak samo jak StarCraft dwa, Warcraft trzy i przypuszczam, że parę tytułów by się tu jeszcze znalazło. Ale to takie sztandarowe. No i problem polega na tym, żeby coś sensownego pograć w Age of Empires dwa, w StarCrafta dwa, w Warcrafta trzy, no trzeba na to poświęcić znacznie więcej czasu niż na War Selection. I to nie chodzi o to, że wiecie, że no, no właśnie, nie no, chodzi o to, że no tam po prostu trzeba mieć wyrobioną pamięć mięśniową, robić te trzysta kliknięć na minutę, wszystko robić odruchowo i tak dalej, mieć wyuczone na pamięć build order i tak dalej, i tak dalej. War Selection dzięki temu, że jest bardziej casualowe, no jednak jest w pewnym sensie lepsze. Bo ja nie mając czasu na takie tryhardowanie w StarCrafta dwa, a no bicie goldów mnie kompletnie nie satysfakcjonuje, bo wiecie, ja zdaję sobie sprawę, że jestem dużo lepszy, że ja no dobiłem do tego diamentu i, i że no porobienie golda to żaden problem, tylko że no nie, nie mam czasu na co dzień trenować, no co tu dużo mówić, no to trzeba trenować, to się nie gra po prostu, tylko to się trenuje. No to jakby War Selection no jest tutaj, kurczę, zupełnie jakby bez porównania. To wchodzisz, wystarczy, że mniej więcej ogarniesz grę, kom, ale kombinujesz, myślisz, no i, i, i to samo przez się pomaga.
I to samo przy-, przez się wystarcza do, do wygrywania z przeciwnikami, którzy teoretycznie mogą być mocniejsi, jakby mogą mieć jakby szybciej wyczute klikanie i tak dalej, ale no wygrasz samym myśleniem, kombinowaniem. Więc no i myślę, i to z bólem serca trochę mówię, ale myślę, że współczesne R T S-y powinny iść właśnie w kierunku, w którym idzie War Selection. Nie być aż tak skillowe, mm, bardziej ka-, jakby bardziej pod casuali, być takie lżejsze skillowo, mm, ale jednocześnie no, w pewnym sensie skillowe, no bo też nie, nie da się powiedzieć, że tutaj w ogóle nie ma skillowości, że jest tylko loteria, no to absolutnie nie jest prawda. E, choć R N G oczywiście czasami jest tu wkurzające, ale no to, to jakby no, trzeba ogarniać grę, żeby, żeby rzeczywiście coś tam sensownego wygrywać. Więc no i mówię to z bólem, bo ja bardzo lubię ten, to uczucie, kiedy się gra w StarCrafta dwa, dobija się do tego diamentu i to, to jest rzeczywiście, wiesz, że po prostu jesteś w to naprawdę niezły. Że jak siądzie zwykły koleś, który w ogóle nigdy w StarCrafta nie grał, no to to będzie rzeź totalna. I to jest bardzo właśnie takie satysfakcjonujące to granie na wyższym poziomie w takie skillowe R T S-y. No ale problem polega na tym, że większość ludzi po prostu nie ma zwyczajnie na to czasu, żeby tak codziennie, wiecie, no żeby grać dobrze w Age of Empires dwa, w StarCrafta dwa, dwa i jeszcze Warcrafta trzy, no to trzeba by tak co, codziennie po trzy rundki w każdą grę strzelać. No to to jest, ja nie wiem, ze trzy cztery godziny dziennie przypuszczam, albo i więcej, bo w Age of Empires dwa nieraz gra się naprawdę długie te rundki, w StarCrafcie, w Warcrafcie to bywa nieco krótsze, więc wiecie, żeby, żebym ja mógł wstawiać taki naprawdę skillowy ko-, y, conte-, content, jak to się mówi z angielskiego, na kanał, musiałbym no jakieś cztery pięć godzin dziennie ryć w te R T S-y. I to nie dość, że to nie byłoby za bardzo przyjemne ostatecznie, bo no, to nie jest do końca takie przyjemne. Czasami się trzeba się zmusić po prostu i pograć. No a po drugie zwyczajnie nie miałbym, nie miałbym na to czasu, więc no to jest problem tych starych R T S-ów. To jest właśnie problem tych starych R T S-ów. No i na szczęście tutaj tą lukę w pewnym sensie wypełnia War Selection. Miejmy nadzieję, że takie troszeczkę jakby mniej skillowe R T S-y kiedyś w przyszłości powstaną i rzeczywiście będą w stanie, tak jak Total War Arena na przykład był, była. Ona była znacznie mniej skillowa niż StarCraft dwa, to w ogóle jest, kurde, to nie ma porównania. Trzy jednostki w arenie, w porównaniu do StarCrafta dwa to, to w ogóle nie ma porównania. Ale arena przez to, że była mniej skillowa, no jednak, znaczy, nie da się powiedzieć, że grało w nią więcej graczy w sumie, choć wydaje mi się, że na tym szczycie jakby popularności rzeczywiście mogło grać w nią więcej graczy niż w StarCrafta dwa. Mm, przypuszczam, że tak, że mogło tak rzeczywiście być. E, ale, ale no generalnie no jakby była szansa, że właśnie tym mniejszym progiem wejścia mm, jakoś by tam arena e, no, nadawała się właśnie na takiego współczesnego R T S-a. Dobra, nie rozgaduję się, kończymy. Będę musiał jeszcze dodać komentarz do tego materiału, fragmentu, gdzie wygrałem rozgrywkę i... Ale kurczę, miałem wyłączony mikrofon oczywiście i no właśnie, dobra, nieważne. Powrót do Rankedów można oficjalnie uznać za udany, sto sześć punktów zdobyte, top sto jest na poziomie czterystu punktów, czterystu osiemdziesięciu, więc to jest teoretycznie do zdobycia. Czy będę o to walczył, czy nie? Przekonacie się w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.